Od poniedziałku nowa gazetka Lidl, super promocje na wiele produktów. Marcepany Favorina promocja na wszystkie produkty przy zakupie dwóch produktów drugi tańszy o pięćdziesiąt procent. Oferta obejmuje jajka marcepanowe w czekoladzie, figurki i słodycze marcepanowe, baton marcepanowy w czekoladzie. Możliwość dowolnego miksowania produktów w promocji. Szynka parmeńska deluxe trzydzieści pięć procent taniej przy zakupie dwóch opakowań. Cena promocyjna osiem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy zamiast trzynaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, idealna do dań kuchni włoskiej. Ser Pilos X X L pół kilo. Od poniedziałku do środy. czterdzieści sześć procent taniej przy zakupie dwóch opakowań. Cena promocyjna siedem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, limit sześć opakowań na paragon. Złota nioska świeże jaja ściółkowe rozmiar M, trzydzieści sztuk. Produkt polski. Klasa A. Cena dwadzieścia cztery złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Masło ekstra osiemdziesiąt trzy procent Pilos dwieście gramów. Tylko w poniedziałek czterdzieści procent taniej przy zakupie trzech opakowań. Cena promocyjna dwa złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy, oferta z aplikacją Lidl Plus. Mleko U H T Pilos trzy i dwa procent opakowanie jeden litr. Cena trzy złote i dwadzieścia dziewięć groszy za opakowanie. Oferta od poniedziałku do środy. Promocja trzy plus trzy gratis. Silan płyn do płukania tkanin X X L. Różne warianty zapachowe. Cena dwadzieścia cztery złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Persil proszek lub żel do prania kolorów, cena pięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Owoce i warzywa od poniedziałku. Polskie jabłka Jonagold luzem. Cena dwa złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za kilogram. Rabat czterdzieści procent. Polskie ziemniaki jadalne. Opakowanie dwa i pół kilo. Cena pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za opakowanie. Kiwi. Promocja jeden jeden plus jeden gratis z Lidl Plus. Buraki gotowane opakowanie pół kilo, cena dwa złote i siedemdziesiąt dziewięć groszy z Lidl Plus. Promocje na mięso i ryby. Łosoś norweski wędzony na zimno plastry sto gramów. dziewięć złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy przy zakupie dwóch opakowań. Łosoś atlantycki filet ze skórą X X L dwadzieścia osiem procent taniej. Cena promocyjna cztery złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Mięso mielone z łopatki wieprzowej pół kilo. Oferta z kuponem Lidl plus jeden plus jeden gratis. Łopatka wieprzowa X X L. Cena o czterdzieści osiem procent niższa, tylko siedem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za kilogram. Limit dziesięć kilo na kupon.
Z moją gazetką masz wszystkie promocje przy sobie. Przeglądaj gazetki ulubionych sklepów, dodawaj produkty do listy zakupów i kupuj taniej. Pobierz teraz aplikację Moja Gazetka i zacznij oszczędzać. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.